Witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Kontynuujemy. Tak, w, ostatnio byłem w e, poprzednim odcinku. Tak. Zabijanie w jaskini skorpionów, no takich wszelakich mobów, tak zwanych. Stworów, mobów. Dobra, jest dobrze, zabiłem. Kurczę, hity ma. Dobra, zabity jeden. O kurczę, jaki wysoki level. Proszę, zabij to szybko. Dobra, udało się mi to pokonać. Kolejny pająk. Dobra. Trzeba ich w miarę szybko pokonać. Kolejny na dość sporym... O kurczę. Wystraszyłem się trochę. Stój! O kurczę, ile ich tu jest teraz. No, hitboxy. No i się nie da trafić. O! W końcu. No dobra. Ja pokonałem wszystkie. Teraz tak, siekierka. Większość ciał muszę pozbierać. To mi przeszkadzają. No dobra, tak. Czyli to wyrzuć. Na pasek, też na pasek. Też wyrzuć tak naprawdę. Tak, spodnie, które są lepsze. Te mają tyle, te mają tyle. Dobra, te mogę też wyrzucić. Teraz tak w sumie już zbieram itemki, które zostały. Ale trochę expa da się tak wbić.
Kolejne strzały. Kolejne strzały. Wiem na pewno, gdzie jest Spinozaur i w tym dzisiejszym odcinku będę chciał go pokonać tak naprawdę. Przez co też w sumie tak już się szykuję. Tak. To mam lepsze od tego. To mam lepsze od tego. Hełm mam też o wiele lepszy, pewnie. Czyli ten mogę wrzucić, te spodnie. Te są gorsze z armorem. No i rękawiczki. Ma więcej dura, ale dobra. Dobra. Aktualnie to tyle. Zatrzymuję na chwileczkę wideo. No dobra. Jestem teraz już w sumie na obelisku. Dołożę itemki te najcięższe, co mi w sumie przeszkadzały tak naprawdę. A są zbędne trochę. No ten pistolet też mogę odłożyć. No i dobra. Tak, tak. No jeszcze tyle tego ammo. Troszkę. Przynajmniej już mamy czym strzelać. Żeby coś zabić, uśpić. Czekajcie. A, Dodo. Finish. Finish. To muszę zabić Dodo. Aha. No dobra. To przy okazji misję zrobię. Żeby zabić Dodo. Tu jest właśnie Megalodon na bardzo dużym poziomie. Ale tam sobie później możliwe, że go ubiję. Gdzie jest to Dodo? Tu jest gdzieś. Tam jest. Dobra, czekajcie. Później to dokończę. Tę misję. Teraz w sumie co się da, to jeszcze ubijam. Dobra. I zabity parazaur. Mógłbym go oswoić, ale po co mi? W aktualnym momencie. No. Tak, muszę upiec mięso. O dobra, to później sobie zrobię tą misję. I o właśnie tamte spino mi chodzi.
O, i zabiłem Spino. Niski level, no ale zawsze więcej expa. Sporo dość. Moszoc. Moczu. Jest tu coś ciekawego? Się lubią krokodyle respić. W sumie jakby było tu Therizino. Ten film chyba będzie troszkę dłuższy. O, jajko Spino. Z chęcią przyjmę. To ja mam H P? Straciłem? Dużo. Tak, zbroję sobie założę. Hmm. A jaki ma level ten Pterek? Hmm. Na początku dość ciężko się wylewelować. Dobra, wrócę do was, jak coś znajdę ciekawego do zabicia. Dobra, wbiłem kolejny level. Strzeliłem aby raz do Pterka, nawet nie zauważyłem, jaki ma poziom. I się udało mi go zabić. Mm, to w sumie co mogę dodać? O kurczę, sporo expa poszło. Jeszcze ponad trzynaście punktów. No to w sumie więcej staminy się przyda. Przy okazji zrzuta z-, wezmę sobie. Siodło fajne i cztery geny. No. Nie patrzeć, to trochę jest. Tu mam parazaura. O kurczę, trzysta. Prawie czterysta ten level. Chodź tu. Dziadygo. Dobra, udało się go zabić. Tu gdzieś właśnie szło Dilo za mną też. Nic nie ma ciekawego. Sporo expa też Therizino daje. O kurczę, wysoki level.
Liczyłem tutaj na coś jakiegoś coś większego. Dobra, czekajcie chwilę. Dobra. Tak naprawdę to daleko nie odeszedłem. Spotkałem krokodyl. O kurczę. Dobra. Zabity. Chyba tu więcej nic nie ma takiego mocniejszego. Dobra, idę na górę. Mm. Wiem, że tu u góry lubię się respić raptory. Tak, muszę w sumie to jajko zjeść, bo no tam daleko będę miał też do przyjścia do bazy. O, jest. Są węże tu. Na to właśnie liczę, że tu będzie takich parę węży czy coś takiego, żeby je poubijać na expo. Dobra, trafiłem. Tu trzeba być ostrożnym na kapro też. O kurczę. Dlatego chyba krokodyla muszę się zostać najpierw. Dobra. Jest pozbyty krokodyl tak naprawdę. Teraz ten kapro to mniejszy problem jest. Żeby nic mnie nie zaatakowało też. No i dobra.
Strzały. Trochę już jednak wykorzystałem tych strzał. O, tranki się przydadzą bardzo. Wcale i tak nie mam czym zbierać narkoberek. Hmm. Kolejne strzały odzyskane. I kolejne strzały. I dobra. Tak, paracara teraz w sumie sobie zabiję. Ten, który on ma level też. Nie patrzę, od razu strzelam, to tak. O, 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 właśnie. Tu gdzieś powinny też być piranie w sumie. Z piranii też sporo expa jest, jakby nie patrzeć. O, właśnie. Dwa levele wbite. Teraz w sumie sobie do wagi dorzucę. Kolejnego pa... Aj, mucha. Idź tam. Nie. Idź tam. O kurczę. Się boję tego paracera trochę, bo jednak uderzyć może i to tak dość mocno. Zależy w sumie jaki level. O kurczę. Jednak nieważne, jednak ma bardzo duży. Jednak to będzie dość ciężka misja. O kurczę.
Dobra. W sumie to w tym odcinku to na tyle. Do zobaczenia. No i co? I do następnego. Cześć. Cześć, papa.